Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek grania realistycznie nastolatką. Dzisiaj będzie wyjątkowy dzień, ponieważ jutro mamy Halloween. I Natka ma teraz za zadanie zaprosić znajomych, ponieważ będziemy robić z tej okazji imprezę. Zaraz na początku chciałabym Was przeprosić, jeśli byście słyszeli klikanie, ale moja myszka, moja cicha myszka na chwilę, no, umrzyła sobie po prostu i mam teraz zastępczą, która dość głośno klika. Dobra, mamy tu Molly. Musimy najpierw ją zaprosić. Nikogo nie lubię tak jak ciebie. Może być. Stara, nikogo nie lubię tak jak ciebie. Musisz być na mojej imprezie, na mojej domówce. Dobra, Molly mamy odhaczoną. <laughs> O, widzicie, zgodziła się. Teraz lecimy szukać kolejnych znajomych. Aż!
Lenar Pelka.
Nie znamy jej, a jest ona z nami w klasie.
Alphato Biboze.
Ej, no to myślę, że to jest bardzo dobry pretekst, żeby się z nią zapoznać.
Chul. Miaksa. Ibalak Nerve.
Takie, nie znamy się za dobrze, ale wpadnij do mnie na domówkę, to się lepiej poznamy.
Kibblewis Parasharozima.
<laughs> Nie wiem, co tu do niej powiedzieć, żeby to tak było komplementy, wyraź uznanie.
Watanabe. Ah. Julzul.
Bo aż ona jest chyba specjalistką od tego trendy, tak mi się coś wydaje. I myślę, że mogłybyśmy się dużo od niej nauczyć. O właśnie, Halloween rozpoczyna się jutro. Bardzo mało uczniów jest dziś w szkole. Gdzie jest reszta? Tu jest druga klasa. <gasps> Wszyscy nasi znajomi są w drugiej klasie? Czemu? Bez sensu. No to podejdźmy tutaj do Sawany. Ją też trzeba zaprosić. Okaż jej podziw. I oczywiście powiedz, że ma przyjść z Sydneyem razem ze swoim bratem. Usiadła za biurkiem. <laughs> Dobra, kolejna przyjaciółka zaproszona, poinformowana po prostu, że jest impreza, no bo to, że są zaproszone, to jest bardziej niż oczywiste.
Zagu Warba.
Sydneyowi zaproponujemy szalony plan. Coś, odwalenia czegoś, na przykład przebrania się za coś głupiego na tą imprezę. Dobra, pomysły Natki są tutaj, z tego co widzę, bardzo takie
Nurchel Karenzi?
specyficzne. No a też zaprosimy.
Telvajera
Nie twierdź, że Noa jest kosmitą. Ej, ale to w sumie pasowało. Ej, stary, przebierz się za kosmitę do mnie na imprezę. Nie? <laughs> O, Natka ma obawę przed zatłoczonymi miejscami. Ja w sumie też tak mam. Dzień w szkole dobiegł końca. Natka jest bardzo zmęczona, więc lecimy do domu, chociaż trochę się zdrzemnąć. Zdrzemnij się w tych ubraniach, które masz, szkolnych, ponieważ musimy zarobić chociaż troszeczkę simoleonów na tą imprezę, ponieważ potrzebne są przekąski, dekoracje. To nie jest takie proste. Znajdziemy jakieś prace dorywcze i widzę, że tutaj jest coś, co wymaga drugi poziom sprawności fizycznej, więc Leć tam. Niepowodzenie, ponieważ Natka tam spotkała za dużo simów. <laughs> No cóż, trudno. Kazałam jej naprawić toaletę, ponieważ był zepsuty zlew i ona go naprawiła sama od siebie i wbiła sobie chyba drugi poziom majsterkowania. O właśnie. I tak pomyślałam, okej, i w ogóle ona lubi majsterkowanie. Widzicie? Podrasta i zabawa. Ciekawe. To teraz jeszcze posprzątaj w mieszkaniu, bo myślę, że to należałoby zrobić <laughs> przed pójściem spać. I teraz umyjesz zęby, zmyjesz makijaż i ubierzesz piżamę i pójdziesz po prostu... No tak, ona jest niezdarna, dlatego opuściła gąbkę. I pójdziemy spać. Posprzedajemy zdjęcia i zarobimy 122. Okej. Tutaj byłam z nią raz na festiwalu, więc te fajerwerki myślę, że się przydadzą nam na dzisiejszą imprezę. I mikrofon chyba tak samo. Jak tak patrzę, ile by nas kosztowało odkupienie kuchenki i szafki, myślę, że ja chyba to zrobię, ponieważ no, zaprosimy tu gościa, jak to wygląda. Znaczy, no, wygląda tak jak to całe mieszkanie. <laughs> Ale będzie chociaż odrobinę lepiej. I to muszę wymienić normalnie w trybie budowania. Więc jest 5:40, nie wiem czemu ona wstała. I jeszcze śpi. <laughs> Może się przebudziła tylko po to, żeby się napić wody, nie wiem. Ale zaraz jak ona się obudzi, to będziemy to mieszkanie, myślę, dekorować. Wstała głodna, brudna, niewysikana, więc idź od razu, skorzystaj z toalety, załatw swoje sprawy tutaj, umyj oczywiście zęby, nałóż sobie makijaż, ponieważ potem możesz nie mieć czasem czasu. Czasem czasu. <laughs> Okej. I zrobimy tak, podaj obiad. Myślę, że mini burgery będą fajne na taką imprezę. Dobra, Natka tutaj gotuje, znaczy no próbuje gotować, a ja urządzę trochę tutaj nam salon. I moi drodzy, tak się teraz prezentuje nasz salon. No jest biednie, ale myślę, że to swój klimat ma. Tutaj jest taki stół z przekąskami, no i są dynie, duchy i świece. Myślę, że jakiś tam klimat jest. Od razu powiem, żeby nie było. Dodałam Natce 500 simoleonów, żeby mogła wypożyczyć, no bo ona będzie od razu sprzedawać po tej imprezie te lampy albo ten stół. To jest tylko wypożyczone, więc dodałam jej te simolony, ale jak to wszystko sprzedam, to jej znowu te simolony zabiorę.
Saquinario. Shiba Olivar.
Jest godzina 15, więc myślę, że czas tutaj zapal świece z...
Benchwe Kabaya.
No możesz z nimi pozapalać te świece wszystkie po prostu, bo tutaj właśnie mamy za zadanie świąteczne oświetlenie.
Okej, świeczki zapalone, klimat jest, więc teraz myślę, że czas, żeby Natkę przebrać. Gdzie to jest? Tutaj, załóż kostium. I teraz za co mamy ją przebrać? Zastanawiam się pomiędzy mrocznym kosiarzem a cheerleaderką albo łotrzycą, więc właśnie w tym momencie wstawiam wam ankietę na mojego Instagrama. Zaraz pomożecie mi zdecydować. Okej, byliście prawie że zgodni za tym, że ma to być mroczny kosiarz, bo aż 75%, więc Natka, przebieraj się w mrocznego kosiarza. <laughs> A jeśli chodzi o kanapy, to ona po prostu znalazła jakieś stare prześcieradła i tak tutaj narzuciła i pod spodem są te kanapy, które były wcześniej, okej? Aż takich kosztów to ona nie pociąga, że wynajęła całe kanapy. Mamy godzinę 16:30, zapraszamy gości. Zmieniło jej strój, nie, Natka. Załóż kostium, miałaś być mrocznym kosiarzem. No. Włączymy muzykę stąd. Może być muzyka klasyczna, no bo chciałabym straszną muzykę, tutaj chyba nie ma. Dobra, niech będzie rock. Są goście, Sydney jak fajnie jest ubrany. Porozmawiaj o kostiumach, a on idzie płakać tam do łóżka, tak? No okej. <laughs> To jest świetne. Pogadaj tutaj z Molly, że ma świetny kostium. Poproszę o przysmak, nie. O, widzę, że goście częstują się naszymi mini burgerami. Dobra, to poprosimy Molly o przysmak, bo tutaj mamy też w zadaniach to. Ale wam powiem, że ten mroczny kosiarz to całkiem fajny jest. Tylko że nie widać kompletnie, że to jest Natka. Ale o to chyba w tym chodzi. O, przyszła Ash. Możemy się z nią pochwalić jej kostium, bo ona jest tą właśnie chyba łotrzycą. Mamy pierwszą dynię. Dobra, postawimy ją tutaj na blacie. Fajna. Teraz Aruna możemy poprosić o dynię. Rozmawiaj o jego kostiumie, że jest robotem. Skąd w ogóle wziął taki zarąbisty... Okej. Kto jeszcze wziął taki zarąbisty kostium? Jerry! Aha, Jerry, no tak, całe życie w torbie i teraz też ma kask na głowie. Wow, w ogóle ile tu jest simów w jednym saloniku. No sporo ich. Mamy teraz wykonywać złośliwe interakcje. To powiedz do Sawany coś, psikus, przestrasz ją, tak klimatycznie. Właśnie, bo Natka ma ten problem, że ona nie lubi zatłoczonych miejsc, a tyle gości zaprosiłam. <laughs> O nie, przepraszam, Natka. Dobra, teraz coś Sydneya, tutaj też przestraszymy psikusy. Wygłupiaj się.
A do Molly z sztuczka z brzęczykiem. Psikusy. O. Sztuczka z ręcznym brzęczykiem. Myślę, że to będzie takie pasujące. Jezu, ile tu się rzeczy dzieje naraz. <laughs> Ona jest ubrana za zombie. Fajnie. Podoba mi się. I mamy już złoto! Tutaj ktoś kota w ogóle wyrzeźbił. Zapal świecę. Wow! Da się to jakoś zrobić, żeby to było już tak zawsze? Nie, da się tylko roztrzaskać. Czemu? Ło! Właśnie, już zjedli wszystko i teraz zostały same psikusy i oni cały czas tutaj się boją, bo tu coś wystrzeliwuje, czy... O, właśnie. <laughs> Albo ręka stąd wychodzi. Dobra, to weź przysmak. No i co? I <laughs> też wybuchło, ale to dobrze, bo ta ręka jest straszna, która stąd wyłazi. Ej, no ale powiedzcie, że to ma taki jakiś, no swój klimat po prostu, tak półmrok, świece, dynie. Tutaj widzę, że jakieś nektary mają. Fajnie. <laughs> Gra na skrzypcach, no okej. Dużo kostiumów się powtarza, że są po dwa. <laughs> To teraz my wyrzeźbimy w dyni. Niech będzie duch. Fajny taki zwykły pomarańczowy duch. Podoba mi się. Ale już chyba będzie koniec imprezy i nie zdążymy go skończyć na imprezie, więc będziemy go mieli po prostu tak o dla siebie. Rodzina dostaje w nagrodę kostium super lamy, świetnie dający się na następną imprezę albo po prostu do noszenia w domu. Okej. Bo zdobyliśmy złoto. No myślałam, że będzie lepsza nagroda, ale przynajmniej fajnie się bawiliśmy. Czas wyłączyć już tą muzykę, bo no mieszkamy w bloku, nie ma co ukrywać. Sąsiedzi zaraz przyjdą z awanturą. A, widzę, że sąsiedzi też się bawią, więc... No cóż. O właśnie, i tak Natka spędza Halloween. Myślę, że fajnie. Taka właśnie impreza, rzeźbienie w dyniach, straszenie się, cukierki i ogólnie taki wesoły nastrój. Ej, bo ona by chciała iść do Luna Parku. A wiecie, że tam jest Dom Strachu? Zrobimy to. I jesteśmy przed Domem Strachów. Jest tuż po północy, więc przejedź się. W stroju mrocznego kosiarza, jakie to jest creepy. Zobaczcie. <laughs> Myślę, że bardzo w klimacie Halloween. Jakieś straszne dźwięki stamtąd dochodzą. Dobra, wyszła cała. <laughs> Już się bałam, że tam zostanie albo się tak przerazi, że padnie mi na zawał. Ale jest wszystko okej. No nic, moi drodzy, ja się będę z wami żegnać. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Zapraszam was na mojego Instagrama. Koniecznie dajcie znać, jakie wy macie plany na Halloween, bo ten odcinek wychodzi w piątek, a Halloween teoretycznie jest dopiero we wtorek. Więc koniecznie mi napiszcie tutaj w komentarzach i cześć!